O nie, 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 ty kurde tutaj żadnego lystrozaura nie będziesz jadł. <laughs> Kurde, i czekajcie, rozejrzyjmy się, bo może... Co to coś leci za mną? No Boże święty, no weź się odczep, głupi karnotaur, no. Chodź tu. Testuję moją nową pompkę, kurde. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Evolved. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku oswajaliśmy sobie gachy i oswajaliśmy sobie sowy śnieżne. W ogóle zabawna sprawa, bo z pierwszego kryształku, który otworzyłem od gach, wypadła mi strzelba półautomatyczna na sto pięćdziesięciu sześciu procentach. Spoko, przyda się. Gachy sobie tutaj cały czas produkują. Z jakiegoś powodu nie chciały kamieni jeść. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że ogarnę sobie tutaj miejscówkę jako tako poza odcineczkiem i jako tako właśnie tą miejscówkę sobie ogarnąłem. Mam replikator, mam generator, zrobiłem sobie generator. Zbierałem troszeczkę te, tych odłamków i znalazłem też inne miejscówki, gdzie można właśnie takie odłamki lepiej zbierać. Na przykład na wulkanie można bardzo fajnie zbierać. W tej jaskini, gdzie są wiwerny i magmazaury, <clears throat> znaczy w jaskini są magmazaury koło wiwern, tam też można zbierać. Jest kilka jaskiń ogólnie, w których można odłamki fajnie zbierać. Jak możecie zobaczyć, mam dość sporo tego elementu. Zrobiłem sobie... No, tego na razie nie trzeba. Ale niańkę jak najbardziej chcę postawić, żeby ta niania sobie już tutaj mogła imprinty nam robić, nie? Cyk, niech se stoi tu. Aktywuj i ona powinna nam tu imprinciki robić sobie na tych y, naszych y, dinozaurach. Nie jestem pewny, czy to działa. Działa to? Halo? Można tu jakieś opcje? Showrangę? No jest w zasięgu. A mały zasięg ma niania. W sumie, jakby nie patrzeć. No ale dobra. Czy tu się coś gdzieś wykluwa? Co to jest? Jajo. Um. No coś kurde nie wchodzi. Co ja jej muszę dać, żeby ona robiła to? Mięso? Może berki jakieś? Um. Nie wiem, tutaj takie, takie, takie piąstki się powinny pojawić, że ona imprint robi. Mam już kilka owiec, testowałem już nawet mniej więcej jak te fjordhałki działają z tymi owcami, ale do tego fjordhałka sobie oswoimy gdzieś tam kiedyś przy okazji, jak będziemy mieli więcej tych owiec. Tutaj mi nawet gdzieś lata taki na sto czterdziestym piątym. W sumie ja chciałem zabić yy, dinozaury komendą, ale to może na razie się wstrzymamy z tym. Lecimy, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku chciałbym ogarnąć sobie Deino, bo Deino jest dość spoko na bossy i chciałbym przetestować też Deino na bossach. No ale z Deino to jest taka dość prosta sprawa, no bo jajeczka trzeba tylko zdobyć. Więc sobie polecimy po jajeczka i patrzcie, jaki fajny pterek.
Wygląda trochę jakby z Eternala się urwał. <clears throat> Ja się tepnę na N W, na Vanaland. <clears throat> Bo tam gdzieś jajeczka Deino można znaleźć i ja bym sobie jakieś fajne jajeczka z przyjemnością znalazł i zacząłbym sobie je rozmnażać, wykluwać i tak dalej, bo to będziemy mogli sobie przetestować też później na bossach. A oprócz tego, słuchajcie, w poprzednim odcineczku w Asgardzie widziałem Rexa na sto pięćdziesiątym levelu, który miał trzydzieści punktów w atak. A to jest w sumie dość przyzwoity atak jak na dzikiego Rexa, tak mi się przynajmniej wydaje. Może będziemy mieli szczęście i całkiem, całkiem yy, przyzwoite staty będzie miał po oswojeniu ten Rex, więc chciałbym go, słuchajcie, yy, oswoić. Ale zanim to zrobimy, to, naj, to, to właśnie zdobędę sobie kilka jajeczek Deino, żeby Deino już mogły się powolutku wykluwać. Yy, A, a jajeczka Deino można znaleźć gdzieś tutaj w tych górach, tylko ja nie jestem pewny dokładnie gdzie. Wiem, że kiedyś latałem i widziałem, ale teraz, <laughs> no, mo mogę, mogę, mogę zaś ten. Teraz jak szukam, to pewnie nie znajdę, nie? To pewnie, kurde, nie znajdę. O, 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 są Deino, są Deino. Długo szukać nie musiałem. Całe szczęście, całe, kurde, szczęście, tylko... Tylko musimy gnia... O, jest gniazdo jakieś. pięćdziesiąty piąty level tylko, a zobaczcie, że jest tutaj na sto czterdziestym piątym Deino, nie? Tylko, no, ja pewnie zabijałem dzikie dinozaury komendą, ale jajeczek nie zbierałem, więc tu jest taki problem, nie? Ciekawe, czy jak ja wyląduję... A, rzucą się od razu na mnie, dobra. Tu co mamy? osiem pięć. Kurde, no fajnie by było to zbierać. Ja nie, ja nie mam za bardzo <laughs> nic do zabijania takich dinozaurów, chyba że weźmiemy lwa workowatego naszego. A czy mogę Deino podnieść gryfem? Pewnie nie. Zresztą ja je na hita będę miał. O kurde, już mnie już krwawie. Aha. No można i tak, w drzewo uderzyłem. Dobra, mamy Deino wyjaśnione. W sumie jakbym miał jakąś gromowładną wiwernę, to wiecie, wziąłbym jajo i bym wszystkie Deino naraz zabił, nie? Ten z góry zeskoczy na mnie? Tam widziałem na górze też Deino. Ale chyba, chyba jednak nie zeskoczył. Ej. Momencik, tu kurde gniazdo jest. A, jest jajo. Nie widziałem tego jaja. Strasznie malutkie te jajeczka są. dwudziesty poziom, strasznie mały, kurde.
Dobra, mamy trzy jajeczka. No nic, no szukamy dalej. Czekajcie, bo tu na górze też Deino był. Zobaczmy, czy tutaj gdzieś może gniazdko jest jakieś. Bo jakieś Deino są. A, na dwudziestym levelu. Możliwe, że jego jajo właśnie podniosłem. Dobra, no nic, lecimy dalej. Jakie reksy tutaj mamy? Bardzo słabe. Rex na sto czterdziestym piątym, zobaczcie, ale ten na sto czterdziestym piątym ma tylko dwadzieścia punktów w atak, nie? Ciężko będzie nam znaleźć dobre reksy, takie zwykłe, nietekowe, ale w sumie z drugiej strony dużo ciężej będzie znaleźć nam dobrego tekowego reksa, nie? No nic, no na razie, słuchajcie, później, yy, później jak już ogarniemy sobie jajeczka Deino, oswoimy tamtego reksa, no i poszukamy jakiegoś takiego zwykłego reksa. Gdzieś tam jak przy okazji znajdę yy, tekowe lepsze reksy, no to, to, to będziemy sobie rozmnażać tekowe reksy po prostu, nie? Dobra, no nic, słuchajcie, no ja muszę polatać, kurde, pozbierać te jaja, nie wiem, czy ja coś znajdę w ogóle fajnego. To może potrwać. Też yy, problem jest taki, że ja do końca nie wiem, gdzie dokładnie te Deino się respią. E, gdybym miał obczajone miejscówki, gdzie się gniazda pojawiają, no to nie byłoby takiego problemu. Dobra, tu już chyba za daleko poleciałem. W ogóle mapkę wam pokażę. No tutaj mniej więcej to jest, w tych górach tutaj. W całych tych górach. Ogólnie dość dużo tych Deino tutaj jest na tej mapie, więc może nie będzie takiego problemu, no ale sami widzicie, że no, że ja do końca nie wiem, gdzie latać, nie? Musimy chyba w głąb bardziej polecieć, bo tu nie widzę żadnych Deino. Lecimy dalej. Był Deino na sto czterdziestym, tylko ja nie jestem pewny, czy on tu zdążył jajo złożyć. O, czekajcie. Kurde, pięćdziesiąty piąty, naprawdę. No kurde, napra- naprawdę. A tu? pięćdziesiąty, no kurde. A tu? sześćdziesiąty, no co jest? Co to ma być? Jeszcze kurde mi tu łażą te karnotaury, no jak ja mam to zabić gryfem, no? Kurde. Muszę coś dobrego do zabijania mieć w końcu. Przecież ileż można? czterdzieści dziewięć, kurde, z, z łapki uderzyłem. No lew workowaty to jest, słuchajcie, jak na razie nasz najsilniejszy dinozaur do zabijania. <laughs> Więc musimy sobie jakoś radzić, no. On ma bite jakiś poziom. O, dwa poziomy, dawaj, kurde. Bije po... O, po dwieście bije, nice! Przekroczyliśmy już pewien próg. De... O nie, gdzie ty uciekasz, dziadu jeden? Chodź tu! Chodź tu!
Kurde, jakim cudem on jest szybszy? Nie, no bo to jest alfa, dlatego jest szybszy. Ale jak ja podskoczę? Uff, dostaliśmy levele za niego. Już myślałem, że zginie. Dobra, może tym tygryskiem po pochodzę? Nie, bo to bez sensu też. Lepiej z góry obserwować i szukać jaj, niż tygryskiem chodzić, nie? Ale jajeczka możemy zebrać. Fatalne te jajeczka, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Trzeba to zebrać, żeby się nowe pojawiały. Gdzie jeszcze to trzecie gniazdko było? Fatalne te jajeczka, no fatalne. A, jestem tutaj jak coś. Zresztą, yy, czekajcie, poziomy dodam. Lewy górny, lewy górny róg są koordy. E, kto nie wie, no to, to wiecie, możecie sobie sprawdzać te koordy i tam e, znajdziecie na pewno Deino. No, wezmę tego prastarego w sumie trochę. Lecimy dalej. O, tu jest dużo Deino. I są też jakieś jajeczki. <gasps> jeden cztery pięć, nice. pięć zero, dobra, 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 dobra. Tylko spokojnie, bez paniki, bez paniki. Możemy tu wylądować? I w sumie jakbym wiwerną latał, one chyba by mnie nie atakowały, nie? Jakbym blisko podleciał. Uciekamy! Kurde, gryf akurat zaczął sobie jeść, nie? Dobra, tego na pięćdziesiątym, czy ja chcę to podnieść? Fajnie by było to podnieść niby, nie? Jeszcze jeden na sto pięćdziesiątym został. Szkoda, że tego na sto pięćdziesiątym jaja nie ma, nie? Bo jeden cztery pięć był gość. O nie, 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 ty kurde tutaj żadnego lystrozaura nie będziesz jadł. <laughs> Kurde, i czekajcie, rozejrzyjmy się, bo może... Co to coś leci za mną? No Boże święty, no weź się odczep, głupi karnotaur, no! Chodź tu! Testuję moją nową pompkę, kurde. Dobra. Czekajcie, rozejrzyjmy się, bo może ten na sto pięćdziesiątym też gdzieś tu jajko złożył? I to by było super, nie? Bo byśmy mieli dwa jajeczka na dużym levelu, większa szansa na to, że wykluje nam się samiec na dużym poziomie. Oczywiście ja wszystkie te jajeczka wykluję prawdopodobnie. Te na niskim poziomie też, bo te, jak będzie samica na niskim poziomie, to wiecie, z, z samcem na dużym poziomie może wykluć się coś dużego, nie? Coś fajnego. Nie, dobra, ten na sto pięćdziesiątym na pewno jaja nie złożył niestety, nie widzę tu żadnych gniazd. No dobra, przelecę się tu jeszcze kawałek. Ej, czekajcie. A, myślałem, że to jest gniazdo, a to kurde konar jakiś. Eee, przelecę się jeszcze. O, patrzcie, tu są Deino jeszcze. Eee, przelecimy się, zobaczymy, może jeszcze coś znajdę, a jak nie, no to wracam do bazy, wyklujemy sobie te jajeczka i ten.
pięć pięć. Tu coś jest w ogóle? Dobra, no nieistotne, słuchajcie. Wracam do bazy. Mam nadzieję, że dobre statystyki z tego na sto czterdziestym piątym wyjdą. Bo wtedy jak, jakoś sobie to ogarnę i wiecie, i... I będę rozmnażał na tyle, żeby po prostu były te dobre statystyki na samcu i na samicy, nie? Dam radę jakoś, poradzę sobie z tym. Poradzę sobie z tym. Módlmy się tylko, żeby miał dobre statystyki w miarę. Nie wiem w sumie też, jakie statystyki na Deino potrzebuje, bo na pewno ataku nie potrzebuje, skoro on krwawienie zadaje i głównie jego damage opiera się na krwawieniu. Potrzebujemy pewnie H P i nie wiem, no H P głównie, nie? Tak mi się wydaje. Bo energii też nie zużywa, dopóki na nim się nie siedzi. Nie wiem też dokładnie, jak te Deino się używa na bossy. Możecie mi dać znać w komentarzach. Eee, a ten, a, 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 a póki co to sobie będę, będę rozmnażał. Jak będzie miał słabe statystyki czy coś, możecie też dać znać, jakie statystyki są dość istotne na Deino. No ale dobra, słuchajcie. Eee, tak jak mówię, wsadzam to teraz do inkubatora, że tak powiem. Nie mam inkubatora, ale mam e, Dino Storage, w którym się jajka inkubują. Statystyk nie sprawdzę od razu, niestety. Chyba że w sumie, kurde, mógłbym zrobić ten inkubator od biedy. Ale dobra, tam poczekamy. Wyklujemy i sprawdzimy po prostu. Nie będziemy kombinować. E, lecę, słuchajcie, do, na wulkan. Mogę, nie, nie na wulkan, na Asgard, sorry, kurde, na Asgard, do Asgardu musimy lecieć. Po tego Reksika, którego tam ostatnio widzieliśmy. Mam nadzieję, że on tam jeszcze jest. Te jajeczka niech się inkubują. Może wyrzucę to, to, to i to. Mewingi chcę, żeby jajeczka robiły, bo z jajek mewingów można robić kible. A mewingi składają jajka każdego rodzaju, na każdy kibel. Więc im więcej tych jajeczek będę miał od mewingów, tym lepiej, bo kibelki będziemy mogli sobie robić w dużych ilościach, więc dlatego mewingi rozmnażam. A użyję terminala Dino Storage'a, żeby te jajeczka sobie produkować po prostu automatycznie. No ale dobra, lecimy na Asgard. Teraz nie pamiętam tylko dokładnie, gdzie to było, ale może na S C polecimy? Nie wiem, nie wiem jak się teleportować do tamtego lasu. Normalnie się teleportowałem na N i to było bardzo daleko, po drugiej stronie, więc może na S E będzie git. Zobaczymy. E, kurde, idealnie, zobaczcie. Jestem chyba w tym lesie, w którym chciałem być. No normalnie, gachy tu są. Okej, czekajcie, poszukajmy tego Rexa. Gdzie on mógł być? Hmm... Momencik. Wiem, że mnie bardzo denerwował ten Rex. Chciałem go zabić, ale później zobaczyłem jego statystyki i pomyślałem, a może kurde jednak go oswoimy?
Rex na sto czterdziestym piątym, zobaczcie, szesnaście punktów w atak. Tamten Rex miał sto pięćdziesiąt i miał trzydzieści punktów w atak. To jest czternaście punktów w atak więcej. Takie właśnie Rexy potrzebujemy. Tylko gdzie on jest? O, mam go, mam go, mam go, mam go. Mam go, mam go. Fajnie, bo w sumie z gryfa możemy strzelać, nie? Więc nie, nie ma takiej tragedii. Nie jestem tylko pewny... O kurde, ja mam sześćdziesiąt trzy strzałki tylko z biotoksyny. Momencik. Czy mi to wystarczy? Ja wbijam jakieś czterysta torporu. Czekajcie, sprawdźmy, ile torporu wbijam. No czterysta, no. czterysta czterdzieści torporów wbijam. Au. Wolałbym, kurde, żeby mnie nie bił. Nic nie widzę. Okej. Stoi w miejscu. Nie widzę go, ale stoi w miejscu, więc strzelamy tam co jakiś czas. O, czekajcie, ruszył się. <laughs> Nawet go nie widziałem. Przeszedł koło mnie, kurde, nie? No dobra, jakoś to będzie. Oswoimy go chyba. Strzał powinno wystarczyć. No, dopóki ogonek widzę, to tak można strzelać, nie? W gryfa swojego, jak siedzę na nim, nie strzelę, więc możemy nawet przez niego strzelać, przez jego ciało. Więc y, tutaj martwić się nie musimy. No jakoś to będzie. Kurde, tylko wiecie co? Baraniny znowu nie wziąłem, nie? Ja pierdziu. Ej, nie, mam baraninę, dobra. Cofam to, co powiedziałem, mam jednak baraninkę. Przydałby się, kurde, lepszy karabin, taki dwieście procent karabin, kurde, to bym po tysiąc torporów bijał, nie? To by było super. Dobra, on ucieka już? Wydaje mi się, że tutaj go nic nie zje, bo chyba wilki go nie zaatakują, yy, hieny go nie zaatakują. Tak mi się wydaje i mam przynajmniej taką nadzieję, no. Wkurzę się, jak go zeżrą, bo ma naprawdę dobre statystyki, aczkolwiek bardzo słabe H P ma, nie? Ale mm, może samicę nam się uda znaleźć z dobrym H P i jakoś to, jakoś to będzie, nie? Super by było, jakby miał z pięćdziesiąt punktów w atak, ale marne szanse widzę, żeby takie, żeby takie statystyki miał. Ale kto wie, nie? Kto wie? Może akurat będziemy mieli szczęście i będzie miał pięćdziesiąt punktów w atak. Byłoby super. Kurde, patrzcie ile wilków. O nie. Dobra, one lecą na mnie.
Dobra. Super. I, i dobrze mówiłem, że wilki Rexów nie atakują, więc mieliśmy szczęście w sumie, że ten Rex tutaj padł. I mieliśmy szczęście, że wilki go nam nie zeżarły, nie? No dobra, w sumie Rexik się już oswaja. Parę razy w sumie mi pisaliście, a żebym pułapek nie budował i tak dalej. O kurde, patrzcie jaka sowa. Mężczyzna, ale ja takiego mężczyznę już mam, nie potrzebuję. E, statystyk na sowach nie potrzebuję tak naprawdę. E, no bo sów do niczego nie używam, tylko do leczenia ewentualnie. A tak naprawdę one mają na tyle energii, że te, że, że te statystyki nie są istotne. A do, druga rzecz, do których ich używam, to, jest, to są pelety, a to w ogóle nawet level nie jest istotny, nie? E, no dobra, kurde, zastanawiam się teraz, czy tu czekać, czy tu nie czekać. Zastanawiam się, czy te sowy mogą mi zjeść tego Rexa. Może kurde tak być, nie? Może tak kurde być. Zabijmy te sowy. Sowy są głupie i sowy wszystko atakują chyba. O, patrzcie, Fjordhawk jakiś się oswaja. O, tu Fjordhawk się oswaja. To chyba w mojej bazie. Ale nie jestem, nie jestem pewny, co on zeżarł, ten Fjordhawk, że on się oswaja. Chyba że gdzieś tutaj się oswajają, jak zabiłem z pompy? Nie, no i tutaj nie ma Fjordhawków przecież. Ciekawe. Może to dalej z tej owcy, ale to wydawało mi się, że już ta, to oswajanie spadło. Wcze- wcześniej zabiłem owcę w bazie, bo potrzebowałem trochę sierści. I jak zbijałem tą owcę, to fjordhałki poleciały chyba ze cztery i każdy chyba po, po cztery procent wbił, więc no jestem w stanie już potwierdzić, że z owiec jest dość sporo procentów. Ale nie wiem dokładnie ile. Ile ty tego mięsa? Siedem mięsa musi zeżreć. Ja, ja pierdziu. No dobra, i czekajcie. W sumie jakbyśmy go zostawili tutaj i poszlibyśmy na przykład... Tepnęlibyśmy się do bazy i może spróbowalibyśmy... Yy, oswoić fjordhałka na dużym levelu? Ja mam samca na sto czterdziestym piątym w bazie i bardzo chciałbym go oswoić. Bo wtedy samicę na niskim poziomie oswajam i rozmnażam i mam dużo fjordhałków, nie? No da, tylko problem w bazie jest taki, że oprócz samca na sto czterdziestym piątym poziomie mamy tutaj kurde pięć innych fjordhałków. Czy to jest ważne? Ten ma więcej wagi. Dobra, to weźmiemy tego, co ma więcej wagi, kurde. Albo H P? Ten ma trzydzieści H P? Dobra, bierzemy tego, co ma więcej H P. Ten ma, tamten ma trzydzieści H P.
Bo waga nie jest ważna w sumie. Ktoś pisał, że a, że musisz mieć wagę na Fjordhawku, bo on cię nie uniesie później, ale to jest nieprawda, bo sprawdzałem to i, i normalnie mnie uniósł. Kurde, ten Fjordhawk jakiś dziwny. O, dobra, jest. Teraz weźmiemy nasze owce i zobaczymy, ile procentów będzie wchodzić za owce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć owiec mam jak na razie. Kurde, czekajcie. Tutaj chyba są jeszcze dwie albo trzy. Dwie owce niestety. No dobra, siedem owiec. Mamy jeszcze jakieś tam Therizino, jakieś coś. E, więc może nie będzie tak źle. Gdzie jest nasz Fjordhawk? Tu jest. Efektywność pięćdziesiąt procent. No trochę słabo. Od czego to zależy? On chyba się już nie zresetuje, nie? Dobra, kurde, nieważne. Oswoimy takiego. On tutaj pewnie dużo hitków ode mnie dostał już. Hmm. Nie wiem, kurde, jak to zrobić, żeby... Czy, czy on, czy on się... Czy on... Czy to tak zawsze jest? Że, on ma, że one mają tyle procent? Kurde, ja nie jestem pewny teraz. Ale dobra, no tam walić. Zabijamy owce. Gdzie on jest? O, jest, podleciał. Ty, ale zjesz go? dwa procent zagryza. O. osiem procent. osiem procent, czyli potrzebowalibyśmy dużo, dużo tych yy, owiec, ale nie szkodzi, bo my będziemy mogli zrobić sobie miksturkę jeszcze na trzydzieści procent. I mamy jeszcze jakieś tam Therizino do, do, do zabicia zawsze, nie? Dawaj. Dawaj, dawaj, zjadaj to. Dobra. Ja już zacznę zabijać jakiegoś Therizino. Ciekawe, ile za Therizino wejdzie. sześć tysięcy H P, ja pierdziu, całą amunicję zużyję na tego Therizino, nie? dziewięć procent potrzebujemy. Wejdzie dziewięć za Therizino? Fjordhawk, gdzie ty lecisz? Chodź tu! No chodź tu, jest to ciało! Typie! No nie denerwuj żeż mnie. Ej, pić mi się chce. Żebym kurde teraz nie zemdlał. O Boże, nic nie wchodzi za niego. O Boże, nic nie wchodzi za niego. Będę musiał z cztery Therizino zabić.
Och, kurde. No dobra. Zabijamy, zabijamy, zabijamy. Gdzie on poleciał? Tu jest, dobra. Dawaj, dawaj. Kurde, no gdzie ty lecisz, Boże? No co ty robisz, kurde, jełopie! Chodź tu, no zeżryj ciało, no gdzie ty lecisz, no? No ten jak mało H P ma. No gościu. Nic z tego nie będzie. Gdzie ty lecisz? No ciało tu masz do zjedzenia. O Boże, otworzyłem drzwi, chodź. O Boże, wypuściłem go. Przeklęte automatyczne drzwi. Gdzie on jest? O, wraca, wraca. Dobra, ej, powinno wejść, powinno wejść. Nie, nie wejdzie. Ja pierdzielę, chodź tu tego fjordhawka zjedz. Chodź tu tego fjordhawka zjedz, proszę cię. Czemu nie mogę? O! Aha, dobra, przyleciały dwa kolejne, nie? Chodź tu, zeżryj go! No co on robi? Kurde, no co on robi? No walone zero przecinek dwa procent! Już bym potionka użył i już bym go miał! No i kolejny mi wleciał! Dobra, wlazło mu. Tylko jak ja mam teraz użyć potionka na niego? Dobra, mamy go. Mamy go. sto siedemdziesiąty ósmy poziom. No mogło być lepiej, nie? Mogło być lepiej, no ale mamy. Mamy fjordhawka. Mamy samicę na niskim poziomie, czy jak? Samicę mamy. Dobra, to dawaj, rozmnażajcie się. Kurde. Dobra, jest kopulacja. Dobra, ej. Lecimy teraz po Rexa naszego, bo on się pewnie już oswoił. Nie, zabiło go coś. Przysięgam, kurde, jak nie ma tego Rexa tam. Jak nie ma tego Rexa tam. Co by go zabiło? Co by go, kurde, zabiło? Dlaczego go tutaj nie ma? Co jest, kurde, grane? Ja pierdzielę, no przecież zwariuję zaraz z tą przeklętą grą komputerową. Co jest grane? Co tu się dzieje, no? No co tu się, kurde, dzieje? A trzeba było stać przy nim, nie? A trzeba było, kurde, stać przy nim i, kurde, pilnować go do samego końca. Ja pierdzielę. Teraz, kurde, pytanie, gdzie on, kurde, jest? Ta, tego do Edikurusa poznaję. On leżał tutaj. Tutaj zabijałem sowę. Tutaj leżał yy, tygrys. Tam zabijałem drugą sowę. Nie tygrys, tylko Rex. Chyba. Kurde, teraz już nie wiem. Musiałbym koordy na nagraniu sprawdzić. No nic, no ten Rex zniknął. No przecież jak mnie tutaj nie było, to nic nie powinno go zeżreć, nie? Kurde, taki potężny Rex miał być, nie?
Taki potężny Rex miał być. O, jaka ładna Argenta. Załamię się z tą mapą. Kurde, załamię się z tą mapą, przysięgam, no. Szkoda trochę, nie? Ja pierdzielę. Dobra, no nic. Wracam do bazy. A, chociaż tyle, że Deino nam się udało ogarnąć. Wyklujemy sobie tego na sto czterdziestym piątym. Zresztą wszystkie te jaja wykluję. Zobaczymy, co tam z tego jest. Samicę na niskich levelach odkładam. Samca na dużym levelu. Mam nadzieję, że to będzie samiec na sto czterdziestym piątym. Super by było, gdyby to był samiec. I super by było, gdyby miał jeszcze dobre statystyki w miarę. Eee, więc sobie to wyklujemy, sprawdzimy, co to się wykluło, co to, co to jest z tego. Eee, no i tyle, no. Rexy, no prawdopodobnie no teraz to już chyba nie mam co Rexów takich zwykłych szukać. No bo to, to była nadzieja, słuchajcie, na to, że mogę mieć Rexa z dobrymi statami, z dobrym atakiem, bo H P miał słabe, ale dobry atak mógł mieć. Więc no, no tu by można było wtedy myśleć, czy, czy warto oswajać tekowego, czy nie warto. Eee, no bo jak miał dobry atak, no to wiecie, można by było jednak z tym działać, nie? Ale teraz jak już tego Rexa nie ma, bo on zniknął, no to teraz wydaje mi się, że nie ma sensu już zwykłego Rexa szukać, tylko już raczej e, będę szukał po prostu tekowych Rexów. Szkoda, strasznie, straszna szkoda to jest. Jak on mógł zniknąć? Ta mapa jest tak zbugowana, no. Ta mapa jest po prostu tak zbugowana, że, że dinozaury znikają, no. A trzeba było, kurde, siedzieć tam i pilnować. Ja pierdzielę, sobie będę pluł, kurde, w brodę całe, kurde, życie, że nie pilnowałem tego Rexa tam. No niestety, samica się urodziła na dużym levelu. Fatalne statystyki ma. No ale mówi się trudno. Eee, prawdopodobnie będę jeszcze jajeczka jakieś szukał. Tylko po prostu one potrzebują czasu, żeby złożyć nowe jajeczka. Ja tam sporo Deino zabiłem i sporo yy, jajek pozbierałem. O kurde. Więc jest szansa, że pojawią się jakieś nowe jajeczka na dużych levelach. No ale słuchajcie, może gdzieś tam przy okazji poszukam sobie tych Deino. W następnym odcineczku w sumie nie jestem do końca pewny, co będę robił, ale jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek, to to by było tyle. Szkoda tego Rexa trochę, no ale dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!